Google wypuścił takie ciekawe narzędzie, które nazywa się Flow, ono jest dostępne w Google Labsie i to jest takie narzędzie, które zawiera wszystkie modele Veo 3 od Google oraz pozwala różne modyfikacje na filmach prowadzić. To jest takie narzędzie dla twórców wideo, to znaczy możemy tu wygenerować wideo, możemy też je edytować i dodawać różnych wiele opcji. Ono kosztuje 0 dolarów, jeżeli korzystamy tylko z niektórych opcji. Dla rozszerzonych opcji płacimy 124 dolary. I tutaj, tak jak możemy wejść do tego narzędzia, tylko chyba teraz, ok. Jak wejdziemy do tego narzędzia, to możemy sobie wygenerować nowy projekt i działa to tak, że nie wiem, czy uda nam się teraz to wygenerować, ale on tutaj wygeneruje, będziemy mogli później to przerobić i wygenerować kolejne filmy, więc możemy tak naprawdę na podstawie takich krótkich wideo, bo chyba Veo 3.1 generuje maksymalnie 8 sekund, tak?
Tego już nie pamiętam, Damian, te liczby cały czas.
Tak, ale mniej więcej 8 sekund, a tutaj możemy po prostu kolejnymi promptami tworzyć kolejne elementy tego filmu i tak naprawdę złożyć cały film do kupy. Więc Google coraz więcej narzędzi wypuszcza wokół swoich modeli i coraz bardziej się rozpycha na tym rynku. Jak to się uda wygenerować, to na koniec oczywiście to też pokażemy.